Emocje. No Kasiu, witamy w Polsacie po latach.
Tak.
Dużo przeżyliśmy razem na scenach, w programach na żywo.
Halo, tak się cieszę, Krzysiu. To prawda, mamy bogatą historię.
To prawda, ale także bogate historie mają twoi bohaterowie. Właściwie kim oni są i czego twoi bohaterowie szukają w życiu?
To są oczywiście dorośli single po 40. Każdy z nich ma ogromny bagaż swoich doświadczeń. Są z różnych środowisk zawodowych i prywatnych, ale mają jeden wspólny mianownik. Każdy z nich chce znaleźć miłość, każdy chce być szczęśliwy. Dodatkowo nie wiedzą, że to ich własne dzieci nominowały ich do tego programu i że skrupulatnie podglądają każdy ich krok, mieszkając w willi obok. To oni są ekspertami randkowymi, o czym oczywiście rodzice nie wiedzą. To oni pociągają za sznurki, to oni maczają paluszki, kto z kim pójdzie na randkę, a na koniec to oni decydują, czy dadzą swoje błogosławieństwo rodzicom, czy też nie. Mogę Państwa zapewnić, że to będzie program, który regularnie będzie wybuchał emocjami. Tam się będzie bardzo wiele działo. Są to